Uczę dzisiaj dwóch braci. Ty będziesz w której klasie, powiedz?
Piątej.
Bo to jest wakacje jeszcze, więc on będzie w piątej klasie, rozkłada na czynniki pierwsze. No to takie jest akurat z piątej klasy zadanie, które będzie miał dopiero w szkole. Natomiast mm, tu jest chłopiec sześcioletni, jego młodszy braciszek, który sumuje liczby. No i ma tutaj sumować od jednego do stu. On już zna sposobiki. Ja, jak to zrobisz? Więc tylko pokażemy efekt tego znania, że tak powiem. Ja, jaki rachunek będzie najpierw? Na, najpierw zapisz rachunek, bo on ma tendencję do podawania wyników od razu gotowych. Ja wolę, żeby był najpierw napisany... O, muszę chyba tak wziąć kamerę. Bo Państwo widzieliby do góry nogami. Tu, tu napisałeś ile?
Pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, tak? Razy, razy ile? To się równa. I teraz wytłumacz, skąd się wzięło sto jeden.
No, no bo tu mamy sto, no i tu mamy jeden.
Tak?
No i tu mamy dziewięćdziesiąt, no i tu mamy dwa.
Znaczy tu mamy ile? Tu mamy dziewięćdziesiąt, ale ile?
Dziewięćdziesiąt dziewięć.
A tu mamy?
Dwa.
Czyli dodajesz jeden, dodać sto to jest sto jeden. dwa dodać dziewięćdziesiąt dziewięć to jest...
Sto jeden.
A potem, potem jaki rachunek byłby jeszcze?
Potem by, by, by był dziewięćdziesiąt osiem, trzy, trzy.
I dodać trzy. A, a potem jaki byłby rachunek?
Dziewięćdziesiąt siedem dodać cztery.
No i, no i tak dalej, i tak dalej. No więc dla, dlatego tu wziąłeś sto jeden, tak? Bo zawsze wychodzi sto jeden. A dlaczego tu jest pięćdziesiąt?
No bo mamy... No bo nam zabiera po dwa.
Tak, bo tutaj, tutaj liczb do, do dodania jest ile razem wszystkich? Wszystkich liczb do, do dodania jest sto.
Sto.
To par tych liczb, takich par, jak się połączą w pary, będzie pięćdziesiąt.
Pięćdziesiąt.
I, i każda para będzie miała tyle samo, tak? To tyle samo, po ile będzie miała każda para?
Tak. Po sto jeden.
Po sto jeden. No to dlatego robisz pięćdziesiąt razy sto jeden, tak? To się równa. Dobra, i teraz napisz równa się. Jest tu napisane równa się? No to napisz tutaj równa się i, i napisz wynik, bo teraz on już umie obliczać takie liczby, więc... No i teraz jaki będzie ten wynik? pięćdziesiąt razy sto jeden. A ty, a, a ty tam rozkładaj na czynniki, coraz większe liczby. To mówię do brata jego.
Pięć tysięcy pięćdziesiąt.
No to napisz ten wynik. I, i ile ty masz lat? Bo ja to filmie tylko zeszyt, nie, nie, nie ciebie. Powiedz, ile, ile masz lat?
Sześć.
Sześć, masz sześć lat. No to, to ja mówiłem Państwu na tym filmie ze studentką, że ja sześciolatków uczę takich, takich rzeczy, bo studentkę też uczyłem i nauczyłem studentkę, ale i nauczyłem tu sześciolatkę, jak Państwo widzą. A teraz napisz jeden. Aha, może tylko jeszcze mi powiesz, skąd się to wzięło pięć tysięcy pięćdziesiąt? Jak to policzyłeś? Czy brałeś od razu pięćdziesiąt razy pięćset jeden?
Tak.
No chyba nie od, nie od razu, bo to znaczy, no ja cię uczyłem prostszymi sztuczkami. Jak, jak najpierw?
Że tak dodawałem.
No wiem, wiem, ale, ale chodzi mi o to pięćdziesiąt razy sto jeden. To zrobiłeś najpierw sobie w pamięci jaki rachunek?
<laughs> Znaczy, on już nie wie, o co chodzi, bo on <laughs> po prostu wie, wie jaki jest wynik. Dobra, to da, da, może tak, bo... No, albo może ja powiem, no to robię pięć razy sto jeden najpierw, nie? Chyba, tak? Zrobiłeś pięć razy sto jeden, to pięć razy sto jeden to jest ile? pięć razy sto jeden.
pięćset pięć.
Tak, to jest pięćset pięć. No to pięćdziesiąt razy sto jeden będzie pięć tysięcy pięćdziesiąt, no nie? Tak, bo on, on już takie rzeczy wie. Dobra, to teraz napisz sobie tak, jeden, jeden, plus dwa, plus trzy, plus trzy kropeczki zrób, zrób takie trzy kropeczki i na końcu napisz plus czterysta. Zrób sobie taki odstęp, tak. I tam potem napisz plus czterysta. No i spróbuj zapisać, jaki to będzie rachunek. Spróbuj zapisać, ja się zapytam tutaj brata, sprawdzę u jego brata, jak on to robi. O, tu pokażę Państwu zeszycik brata teraz, a ty, a ty rób. Tutaj rozkłada na czynniki pierwsze, czy dobrze rozkłada. Ja tak pobieżnie patrzę, ale z tego co widzę, czterdzieści dwa, no to jest trzy razy siedem, to jest dwadzieścia jeden razy dwa to jest czterdzieści dwa, czterdzieści jeden to jest liczba pierwsza, tak. Dobra, je, jedź dalej, jedź dalej, do coraz większych. Ja Ci potem pokażę, do czego to służy w ogóle. A na razie tylko rozkładasz tak mechanicznie. A, a powiedz jeszcze, tutaj pytam brata jego, co to jest liczba pierwsza,
Liczba pierwsza jest to taka liczba, którą się mnoży przez
która się dzieli?
przez y, dwa, trzy,
Poczekaj, liczba pierwsza to jest taka, która, ile musi mieć dzielników ta liczba pierwsza?
y, dwa.
Dwa, dwa dzielniki, która ma dwa dzielniki. Na przykład dziesiątka ma ile dzielników?
Y, więcej niż dwa.
No tak, czyli jest liczbą pierwszą?
Nie.
A wiesz, jak się nazywają te liczby, które nie są pierwsze? Z- złożone. To są liczby złożone, wtedy się mówi. Z wyjątkiem jedynki, która się nie jest ani złożona, ani pierwsza, tylko jest po prostu osobnego gatunku. Tak samo jak i zero. No dobra, i, i to rozkładaj dalej. Ja zobaczymy, jak tutaj braciszek zrobił w tym czasie. Poczekaj, zaraz zobaczymy. Ja widzę w kamerze na odwrót, ja muszę w zeszycie patrzeć. Poczekaj. Napisałeś tak. Yy, to się równa, tak? Tu, tu, tu wziąłeś ile? Co, co tu napisałeś?
dwadzieścia tysięcy.
Aha, bo ty piszesz mi od razu gotowy wynik chyba, tak?
Tak.
Chcesz napisać?
A tu napisałem.
Aha, napisałeś rachunek. Napisałeś dwieście razy czterysta jeden, tak? czterysta jeden to wiem, skąd się bierze, dwieście też się... No tu, tu jest dobrze, tylko że sam, sam wynik jest niedobry tutaj. Wynik nie, nie będzie taki. To poczekaj.
Ale ja tu chciałem napisać dwadzieścia tysięcy.
Ale po, po, co, po co pisać dwadzieścia tysięcy? Na razie masz dwieście razy czterysta jeden, no nie? Jaki rachunek zrobisz prostszy najpierw? Zamiast, zamiast robić od razu...
Dwa razy czterysta jeden.
No to napisz, napisz taki rachunek. O właśnie, widzą Państwo, on, on wie, co, co się robi, tylko czasami zrobi za, za szybko w pamięci. Dwa razy.
Tak, to się równa. Nauczysz panią w szkole tak, takiego sposobu? No bo tam twoja pani to raczej, no wątpię, żeby znała takie sztuczki. Tu napisałeś osiemset dwa. No dobrze napisałeś, tak? No to teraz napisz wynik tutaj. Jak już będzie dwieście razy czterysta jeden.
Dwadzieścia tysięcy.
No czekaj, no, no zobacz sobie tutaj. Tu, tu masz, oczytaj ten wynik, który masz tutaj.
Osiemset dwa.
To jak z tego wyniku zrobisz ten większy wynik tam? Jak jest, może napisz pod spodem nawet. Tu jest dwa razy czterysta jeden, to tu napisz dwieście razy czterysta jeden. Napisz tutaj. Albo napisz najpierw dwadzieścia, dwadzieścia razy czterysta jeden, dwadzieścia. A ty rozkładaj tam dalej na czynniki pierwsze. dwadzieścia razy czterysta jeden. On jeszcze no, słabo pisze, no bo wiadomo, dziecko sześcioletnie to... Tak. To się równa. I jaki tutaj będzie wynik? Nie musisz go mówić. Najpierw go zapisz, a wtedy będziemy się zastanawiać. Potrafisz go zapisać od razu? dwa razy czterysta jeden jest taki wynik. Tu, tutaj masz wynik, nie? To dwadzieścia to razy czterysta jeden to jaki będzie wynik?
Osiem tysięcy dwadzieścia.
No tak, no to zapisz go. Bo on może mieć problemy z nazwami jeszcze liczb. Takimi większymi. Dlatego czasami on może wiedzieć, wiedzieć jak się zapisuje. O, poczekaj, ale powiedziałeś osiem tysięcy dwadzieścia. Poczekaj, zobacz sobie, czy tam dobrze robisz. W dobrym miejscu jest dwójeczka. Do, do, dobrym? Kręci głową, że nie. No to dobra, to, to skreśl to wszystko, skreśl. I, i napisz tam dalej. Dalej napisz dobry wynik. O, teraz będzie dobrze. Pokaż. I, i teraz ten wynik odczytaj.
Osiem tysięcy dwadzieścia jeden.
dwadzieścia. A osiem tysięcy dwadzieścia.
Dwadzieścia.
A, te, a teraz napisz pod spodem dwieście razy czterysta jeden. Pod spodem napisz dwieście razy czterysta jeden. No bo tu masz dwa, tu masz dwadzieścia, a pod spodem napisz jeszcze dwieście. dwieście.
Przy czym te sztuczki z tymi zerami i tak dalej, to on, on sam wymyślił. To, to nie jest tak, że ja mu tam podawałem, proszę Państwa, tylko to nie nagrywałem, to na poprzednich lekcjach to zrobiłem. Na poprzedniej dokładnie biorąc. Więc on, to, że on tam te zera tam ładnie yy, z nimi działa, to dlatego, że on to wie skądinąd, z innych lekcji, no. Bo to jest nasza któraś tam, no któraś lekcja. Dobra, no i napisz teraz wynik. Zobaczymy, czy teraz dasz radę. A jakby nie, nie dał rady, to, to wtedy zrobimy inną sztuczkę.
Osiemdziesiąt tysięcy dwieście.
No zapisz to, tak. Tutaj to ja się muszę zastanowić już nawet. Powiedział dobrze, to zobaczymy, czy dobrze zapiszę. No tak, zgadza się, nawet z, z odstępem ładnie zrobione. No, tak, świetnie. No, no, widzą Państwo, no ja może kamerkę wyłączę, bo zajmę się to trochę więcej bratem teraz. Ale tutaj jak tutaj ładnie robi. A może jeszcze pokażę, że umiesz dzielić. To wiesz co, to może napisz tak. trzydzieści podzielić na dwa. To jest chłopaczek sześcioletni. trzydzieści podzielić na dwa. On miał trochę lekcji ze mną, jak, jak chyba miał cztery latka, tak? Wtedy miał cztery lata i z bratem przyjeżdżał. No miał tam trochę lekcji. Kilka, może, kil, może kilkanaście, trzydzieści podzielić na dwa, a potem była przerwa i teraz ma znowu kilka lekcji. No ja, to jest jakaś czwarta lekcja może. Czwarta albo piąta, ta, bo to jest z, z ojcem. Znaczy obaj są. O, no piętnaście, do, dobrze. A ja, jakie zadanie można by wymyślić na to trzydzieści podzielić na dwa? Ja, jakie zadanie byś wymyślił?
Na przykład, że mamy trzydzieści jajek.
Tak? I chcemy?
Zrobić z piętnastu jajecznicę, a żeby nam piętnaście zostało.
No, no można by, albo może, tylko ja bym powiedział takie zdanie, że mamy trzydzieści jajek, a chcemy y, dać dwóm sąsiadkom porówno, tak? To wtedy każdej z nich damy po, po piętnaście, czyli trzydzieści jajek podzielić na dwie sąsiadki, to będzie po piętnaście jajek na, na sąsiadkę.
piętnaście.
No nie? Takie zdanie może być. Dobra, a zrób, a zrób na przykład sto, sto osiem podzielić na dwa teraz. sto osiem podzielić na dwa. No to powinien zrobić, bo my to ćwiczyliśmy już takie rzeczy. sto osiem, no trudniejsze robiliśmy. sto osiem podzielić na dwa. Takie sumowanie od jeden do stu i tak dalej, no to, to jest sumowanie ciągów arytmetycznych, no to, yy, to, to jest w, w liceum, tam, ja wiem, w trzeciej klasie chyba. No, oczywiście, no jak dziecko jest bystre, to można i robić w czterolatkach. Ja tak mi się zdarza czasami. O tak, pięćdziesiąt cztery, no dobrze. A zrób, zrób powiedzmy, no to zrób na przykład tysiąc. tysiąc podzielić na cztery.
A, a ty rozkładaj dalej. tysiąc podzielić na cztery. Zrobi to i ja mu zadam jakieś inne zadania, a zajmę się bardziej tam bratem wtedy. tysiąc podzielić na cztery. Z tym, że to, co robi jego brat, który będzie teraz w piątej klasie, to robię z sześciolatkiem, tylko innym. To są filmiki na ten temat. Tam też naszyjniki rozkładał. Ile tutaj będzie? tysiąc podzielić na cztery?
Dwieście trzydzieści.
No nie.
Dwieście czterdzieści.
No, no też nie. No blisko jesteś, ale, ale, ale nie. Ale to, że on podaje wyniki bliskie, to świadczy, że on dobrze rozumie, no tylko tam coś w rachunkach mu się pomyliło. Że te wyniki nie, nie są z jakichś tam sztuczek albo z pamięci brane, tylko no, oblicza, tylko no, się pomylił tam troszkę. Wie, o co chodzi, wie o co chodzi, tylko tam coś, na, na ostatnim etapie mu się coś pomyliło. No ile byś teraz powiedział? Jak nie da rady tutaj, załóżmy, to weźmiemy mniejsze, weźmiemy sto podzielić na cztery. To, to napisz tutaj pod spodem sto podzielić na cztery. sto podzielić na cztery. No i to będzie ostatnia rzecz. To jest ile? Takie dzielenie to jest chyba tak trzecia klasa, mniej więcej mi się wydaje.
Dwadzieścia.
Ale sto, sto. sto podzielić na cztery. Równe dwadzieścia? Tutaj powiedział cichutko nie. No i zobaczymy.
Dwadzieścia pięć.
No dwadzieścia pięć, zgadza się.
Tu będzie dwieście pięć.
Dobrze, no tu na, na razie napisz dwadzieścia pięć. Dobra. A teraz ten tysiąc podzielić na cztery to ile, ile mówi?
Dwieście pięćdziesiąt.
No właśnie, dwieście pięćdziesiąt, jasne. A słuchaj, a jakie zadanie można by wymyślić na tysiąc podzielić na cztery? Że co? Że ktoś, coś i tak dalej.
Że mieliśmy na przykład tysiąc kasztanów
Tak?
i chcieliśmy y, rozdać y, wiewiórkom
Tak. Ilu wiewiórkom?
czterom
Czterem. Porówno czy nie porówno?
porówno
Porówno. To każda wiewiórka wtedy dostanie po dwieście, dwieście, no przejdź, no, patrz tam dokładnie.
dwieście czterdzieści pięćdziesiąt.
Po dwieście pięćdziesiąt kasztanów, tak, oczywiście. No świetnie. Dobrze, no to skończymy tutaj.